Kochane dzieciaczki, dziś chciałbym swój program poświęcić konwersjom. Wielu graczy deklaruje, że lubi plastikowe figurki, ponieważ łatwo się je konwertuje. To oczywista oczywistość. Korzystając z tej oczywistej łatwości, chciałbym pokazać chyba najprostszą metodę konwersji, jaką jest podmiana głów figurek. Jest to dziecinnie proste, a więc na pewno dacie sobie radę, kochane dzieciaczki. Wystarczy do figurki nie przykleić głowy, która jest w zestawie do tego modelu, tylko drugą od innej figurki. Pokażę to na przykładzie zamiany głów giganta do armii orków i goblinów i karnozaura do lizardmenów. Oto diorama przedstawiająca giganta z armii orków i goblinów w śmiertelnym starciu z karnozaurem. Figurki te różnią się od tych znanych z armii boków, ponieważ są mocno skonwertowane i inaczej pomalowane. Pierwszą rzeczą, jaką trzeba zrobić, jest oddzielenie głów od figurek. Teraz wystarczy tylko zamienić głowy figurkom i w ten sposób uzyskujemy dwie nowe, bardzo oryginalne konwersje. Zapraszam Was do samodzielnego wykonywania takich konwersji. Zdjęcia swoich figurek przesyłajcie na adres widoczny na dole ekranu. To wszystko na dzisiaj, kochane dzieciaczki. Wasz Gandalf.
Szalom!
Szalom! Coś dawno cię nie było.
No, musiałem się trochę rozerwać.
Ale nie wyglądasz na rozerwanego.
Już nie. Co tam przygotowałeś?
Słuchaj, no przygotowałem dzisiaj model, który jest przydatny w życiu codziennym i w grze. Oto model Hellhounda.
Hmm, a niby jak może on być przydatny w życiu codziennym?
No słuchaj, mamy jesień, spadają liście z daktylowców i przy pomocy tego modelu wypalam liście w ogrodzie.
Możesz pokazać, jak działa?
Oczywiście. Najpierw trzeba zapalić. Należy dodać ognia.
Nieźle. Czy w grze działa na tej samej zasadzie?
Oczywiście, żebyś widział, jak on niszczy figurki przeciwników. Zróbmy prawdziwy test.
Bardzo pouczające.
Cieszę się, że się podobało. No, szalą!
Szalał. <laughs> Zapowietrzył się.
Nie należy o tym zapomnieć. Spokojnie, nie będzie, nie będzie rozprysku.
Ja bym oddalił jednak. I zrobił, gdybym przedstawił to skokiem.
Prawie dobrze.
Tylko że <laughs> przeciąłeś mu łeb, kurwa, na pół, ja pierdolę. Błagam cię.
Zostaje.
Mój ojciec na miękko berek dinozaura. Za mały kadr. Przyczepili teraz to. Trzeba kupić dwadzieścia dinozaurów chciał robić.